Uważam, że byliśmy stroną przeważającą, prowadziliśmy grę. Nie ustrzegliśmy się niestety błędów. Przeciwnik jeden błąd wykorzystał w pierwszej połowie. Zeszliśmy do szatni chwilę żeśmy mocniej porozmawiali, no bo jednak ta pierwsza połowa nie wyglądała tak, jakbyśmy sobie tego życzyli do końca. Na drugą połowę zupełnie inaczej żeśmy wyszli, szybko strzeliliśmy dosyć bramkę i staraliśmy się no, dążyć do tego, żeby ten wynik przechylić korzyść na naszą szalę i niestety się nie udało, chociaż mieliśmy sytuację i uważam, że ten mecz śmiało mogliśmy wygrać. Są takie sytuacje, są takie mecze, gdzie choćby nie wiem, co się działo, no to ta piłka nie chce wpaść. Niestety dzisiaj trochę był taki mecz, natomiast no jesteśmy źli, no nie ma co ukrywać. Powinniśmy ten mecz wygrać. Ja z boiska odczuwałem, że byliśmy zespołem lepszym i uważam, że straciliśmy 2 punkty. Gdyby ten gol był na wagę zwycięstwa, no to zupełnie, zupełnie inaczej by smakował. Natomiast cieszę się, że strzeliłem, tak? Cieszę się, że chociaż w pewien sposób pomogłem zespołowi. Natomiast no, tak jak mówię, czujemy niedosyt, ja też czuję niedosyt, bo ten mecz mogliśmy śmiało wygrać. W tej rundzie tak to bywa, że na wyjazdach punktów nie tracimy, natomiast u siebie nie wiem, czym to jest spowodowane, ale tracimy te punkty. Skończyliśmy rundę, natomiast mamy jeszcze jeden mecz przed sobą i oczywiście jedziemy po 3 punkty i mam nadzieję, że no myślę, że mogę śmiało tak powiedzieć, że zmażemy tą plamę, którą dzisiaj daliśmy, no bo ja osobiście uważam, że straciliśmy 2 punkty, że byliśmy zespołem lepszym, powinniśmy to wygrać, byśmy w zupełnie innych nastrojach teraz rozmawiali, ale mamy jeszcze jeden mecz przed sobą, teraz troszkę na pewno trzeba przeanalizować naszą grę, odpocząć psychicznie przede wszystkim, no i pojechać do Stargardu i się zrehabilitować za ten mecz. Puchar Polski dla nas to jest fajna przygoda i będziemy chcieli dojść w nim jak najdalej, bo jesteśmy tego świadomi, że na wyciągnięcie ręki możemy powtórzyć sukces Olimpii sprzed lat, gdzie grała w ćwierćfinale. I będziemy chcieli to zrobić, natomiast wybiegając w przyszłość, jeżeli uda nam się pokonać przeciwnika, no to będzie to jakiś w pewien sposób sukces. Na pewno dla nas nam apetyt rośnie w miarę jedzenia i jak będziemy już w tym ćwierćfinale, no to wiadomo, będziemy <laughs> chcieli awansować do półfinału, no bo nie przypominam sobie, żeby jakiś trzecioligowiec grał w półfinale Pucharu Polski i będziemy chcieli sprawić sensację, niespodziankę, ale na razie o tym nie myślimy, na razie skupiamy się na ostatnim meczu w lidze i dopiero wtedy potem będziemy myśleć o pucharze.